Witam, witam. Tu Pelikan, co kapsle łyka. Dzisiaj czas na kapselki z Kasztelana. Mam ich już sporo i kolejne dwa nowe. Taki właśnie oto kasztelan. Numer w katalogu kapsli polskich to jest właśnie 49. Także fajny kapselek. Nie mam takiego. Bardzo ładnie się prezentuje z tymi szabelkami. Super. I kolejny kasztelan chmielowy, specjalny. O tak, kasztelan specjalny, chmielowy. Numer katalogu zgodnie z katalogiem kapsli polskich to jest 56. Fajny kapselek, też takiego nie ma. Bardzo podobny z tym białym, tak? Kasztelan specjalny białe, a to jest właśnie chmielowe. Także taka tutaj, że tak powiem, seria. Także fajnie. Teraz Wam właśnie przedstawię, jak się te wszystkie kapselki z Kasztelana prezentują na katalogu kapsli polskich. No jesteśmy właśnie na stronie katalogu kapsli polskich. Katalog tutaj browar Sierpiec. Fajne stare kapselki. A my mamy co? 49 i 56. Także fajne, sporo takich ciekawych kapsli. 49, tak. Mamy ten kapselek. Sporo też podobnych, popatrzcie tutaj z tymi szpadami. 49 i co? I 56. Oto kasztelan specjalny chmielowy. Jest też takie właśnie niefiltrowane, sporo o to białe, o którym mówiłem, to też mamy. Także tu też ze szpadami kolejny kapselek. Sporo, sporo różnych. Dodatkowo jeszcze przy tych kasztelanach jest sporo tych odwrotek. Tu jeszcze taki <laughs> specjal chmielowy, jeszcze inny. Także sporo tego jest. Sporo jest odwrotek właśnie. Ale ja na razie <laughs> no mam prawie całą serię odłożoną osobno, ale nie mam na to miejsca już w katalogu. Trzymię się na razie tylko tych no, frontów głównych. Także naprawdę fajnie, fajnie tu się prezentuje ten katalog kapsli polskich, jeżeli chodzi o tą stronę browaru Sierpiec. I w ogóle te stare kapselki, no to już jest w ogóle tutaj taki kapsel. Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie. Naprawdę ciekawe, ciekawe wzory. Szczególnie tutaj też te z tymi herbami. Dobrze, może kiedyś wpadną do mojego katalogu właśnie takie kapsle. Tak to wygląda. A więc tak jak widzicie, kolekcja kapsli z Kasztelana jest dość bogata, dość szeroka, także jest co zbierać. No i co? Wkładamy oczywiście kapselki do naszego tutaj klasera.
Tak więc tak się prezentuje właśnie moja kolekcja kasztelanów. Oczywiście pod filmikiem jeszcze Wam podlinkuję namiary na stronę katalog kapsli polskich, bo sporo, sporo zapytań jest. Widzę, że sporo widzom też się podoba ta forma właśnie oglądania. No jak dla mnie ten katalog internetowy super, super sprawa. Także ja też się nim tu będę kierunkował. <laughs> Jeszcze raz przypominam, że ja oczywiście zbieram tylko kapsle z polskich piw. Na tym się na razie skupię, bo tutaj sporo jest zapytań o wysłanie kapselków różnych, ale no tego by było za dużo, ale bardzo, bardzo dziękuję za taką chęć tutaj wsparcia. No chyba że widzicie, że nie mam któryś tutaj z tych kapsli, no to chętnie, że tak powiem, przyjmę. Także też nowych widzów też witam i tak jak już na samym wstępie powiedziałem, wszystkie kapselki, które są w tych moich już teraz dwóch klaserach, o nich są osobne odcinki, także poza filmami tu nic nowego nie przybywa. Taka to jest idea mojego kanału. Nie chcę też przeciągać. Gorąco pozdrawiam i co? Widzimy się wkrótce na kolejnym odcinku z kolejnymi kapselkami, a więc Pelikan pozdrawia i do widzenia.